Studio Lubuskiego Centrum Informacyjnego. Dzień dobry. To jest Rozmowa Dnia. Moim Państwa gościem jest doktor habilitowany nauk medycznych Marcin Polok, profesor Uniwersytetu Zielonogórskiego, kierownik Klinicznego Oddziału Chirurgii i Urologii Dziecięcej Szpitala Uniwersyteckiego.
Dzień dobry Państwu.
Powiedział pan doktor, pan profesor podczas ostatniej konferencji prasowej dotyczącej finału WOŚP, który się zbliża, że około osiemnaście procent dzieci cierpi na przewlekłe bóle brzucha. I to właśnie tym dzieciom cierpiącym na takie schorzenia jest dedykowany ten finał WOŚP-u.
Dokładnie tak. W tym roku WOŚP gra właśnie dla dzieci, które cierpią na choroby gastroenterologiczne. To jest bardzo duża rzesza dzieciaków. To są dzieci, które wymagają niejednokrotnie diagnostyki, ale także leczenia. No i jak zawsze potrzebny jest sprzęt. Wielka Orkiestra gra od wielu lat i my jako lekarze też jak tylko możemy, to wspieramy tą orkiestrę.
No właśnie pan profesor chyba najlepiej wie ze swojej codziennej pracy, jak ten sprzęt zakupiony przez WOŚP na przestrzeni lat ratuje życie nie tylko małych pacjentów.
To jest coś nieprawdopodobnego. To jest chyba jedyna taka organizacja, fundacja na świecie, która przez tyle lat gra i tak intensywnie. Wystarczy wejść do każdego oddziału dziecięcego, na salę zabiegową, salę operacyjną, gdzie nawet laik się zorientuje, że tego sprzętu jest po prostu mnóstwo i można by było wyliczać bardzo dużo. W zeszłym roku ja się cieszę wyjątkowo z, z zeszłego roku, ponieważ dzięki Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy uzyskaliśmy, a niebawem otrzymamy narzędzia robotyczne do zabiegów operacyjnych na robocie Da Vinci. To jest coś nieprawdopodobnego, bo to jest bardzo drogi sprzęt i bez refundacji jestem przekonany, że nie moglibyśmy kontynuować naszego rozwoju. A to, jest, to są narzędzia, które no, kosztują niemało. W naszym oddziale weszliśmy w robotykę Da Vinci jako jeden z pierwszych oddziałów w Polsce. W zeszłym roku wykonaliśmy ponad osiemdziesiąt zabiegów na robocie Da Vinci. Można powiedzieć, że byliśmy pionierami tych zabiegów. No i na szczęście Wielka Orkiestra przyszła nam z pomocą, bo przy braku refundacji byłoby bardzo ciężko. Udało mi się też uczestniczyć w tym.
W zespole?
Byłem jednym, byłem jednym z ekspertów w Warszawie w trakcie rozdziału środków wraz z fundacją.
Tak, w ubiegłym roku były to na choroby onkologiczne, hematologiczne, jeśli chodzi o młodych pacjentów.
Dokładnie tak.
Jeśli już mówimy o tych operacjach z wykorzystaniem robota Da Vinci, to pan profesor był autorem, <laughs> wykonawcą ostatnio bardzo głośnej operacji usunięcia dziewięćdziesięciu jeden kamieni nerkowych z organizmu szesnastoletniego pacjenta.
Mhm. Dokładnie. To była operacja, no, pierwsza taka w ogóle u dziecka w Polsce. Po pierwsze ze względu na to, że no, nikt dotychczas nie usunął takiej liczby złogów z nerki używając robota Da Vinci. A tutaj ten problem był bardziej złożony, bo dziecko nie dość, że e, cierpiało na kamicę układu moczowego i to tak zaawansowaną, to jeszcze ten chłopiec miał wadę układu moczowego, miał zwężenie podmiedniczkowe moczowodu i udało nam się mało inwazyjnie jakby naprawić dwa problemy. Czyli jednocześnie usunąć zwężenie, zespolić nerkę z moczowodem i usunąć te złogi, używając oprócz robota jeszcze narzędzia, które normalnie jest stosowane w drzewie oskrzelowym, czyli bronchoskopu jednorazowego. Więc no, zabieg taki naprawdę wyjątkowy. Dzięki temu, że zastosowaliśmy taką no, bardzo nietypową technologię, z pewnością oszczędziliśmy temu chłopcu wielu zabiegów operacyjnych i wiele cierpienia.
Czy w przypadku dzieci cierpiących właśnie na te choroby układu pokarmowego, ten sprzęt kupiony przez WOŚP też może należeć do tej, że tak powiem, najbardziej nowoczesnej klasy, właśnie to będą narzędzia robotyczne?
To znaczy w tej chwili już narzędzi robotycznych nie potrzebujemy, bo, bo je otrzymamy z tego poprzedniego rozdania.
Mhm.
Natomiast, natomiast no, to też między innymi będą, staramy się, zobaczymy co oczywiście fundacja na to powie, ale staramy się też między innymi na narzędzia, ale to już do, do laparoskopii, narzędzia klasyczne, narzędzia do diagnostyki. I tu mówię tutaj nie tylko jako przedstawiciel oddziału chirurgii dziecięcej, ale całego Centrum Zdrowia Matki i Dziecka. Przede wszystkim potrzebujemy sprzętu do diagnostyki, czyli gastroskopów, kolonoskopów, wież, stymulatorów, no i wielu innych.
W przypadku dzieci ta diagnostyka chorób układu pokarmowego chyba jest szczególnie trudna.
No tak, tak. Szczególnie trudna, szczególnie no ona, ona jest bardzo, bardzo złożona, prawda? To, to, ta diagnostyka zaczyna się od, od badania fizykalnego, od podstawowych badań laboratoryjnych, ultrasonografii, a w pewnym momencie wchodzą badania obrazowe, takie jak na przykład tomografia czy rezonans magnetyczny, czy badania endoskopowe, gdzie to warto podkreślić, te badania u dzieci są wykonywane pra- praktycznie wszystkie w znieczuleniu ogólnym. Prawda? Także tutaj jeszcze też jest potrzebny anestezjolog, całe zaplecze, sala tak naprawdę potrzebna do znieczulenia.
Pan doktor pomaga pacjentom nie tylko jako doktor, ale pan profesor jest również częścią zespołu muzyków Dirty Doctors, <laughs> który również będzie grał właśnie na licytację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Tak. Pomyśleliśmy kilka lat temu z moimi kolegami, też lekarzami, którzy wpadliśmy na pomysł, że warto by było też dać coś od siebie, nie tylko jako lekarze, żeby wspierać Wielką Orkiestrę. I wystawiliśmy dwa lata temu po raz pierwszy koncert na aukcji. W tym roku to już jest trzeci raz. Także osoba, która wylicytuje ten koncert, dla tej osoby przyjedziemy do dowolnego miejsca w Polsce i zagramy koncert. Także serdecznie zachęcam do licytacji. Ta licytacja kończy się chyba za trzy czy cztery dni. W zeszłym roku graliśmy pod Wrocławiem. Pan, który wylicytował, zaprosił przyjaciół, znajomych, sąsiadów. Zrobiła się z tego naprawdę bardzo fajna impreza.
Państwa będzie można też usłyszeć, zespół Dirty Doctors, podczas niedzielnego finału na C R S-ie.
Tak, w tą niedzielę o godzinie piętnastej trzydzieści gramy też dla Państwa w Centrum Rekreacyjno-Sportowym w Zielonej Górze.
A gdybyśmy mieli zachęcić potencjalnych słuchaczy, to jaki rodzaj muzyki?
Gramy bluesa i rocka. Dużo standardów. T-Bone Walker, Stevie Ray Vaughan, Z Z Top, Jimi Hendrix.
Zespół złożony z muzyków, doktor Jan Węgłowski, doktor Marcin Polok, profesor U Z, doktor Dariusz Gąsiorek, doktor Przemysław Zakowicz. Jak można w ogóle zebrać takich specjalistów, żeby mogli mieć czas na próby?
No z tym jest naprawdę ciężko. <laughs> Z tym jest naprawdę ciężko. Jest czterech lekarzy i jeden, jak to zawsze żartujemy, normalny. Ciężko jest zebrać lekarzy na próbę, bo każdy ma mnóstwo różnych zajęć takich zawodowych, więc zdarza się, że na przykład przez kilka tygodni nie gramy próby, bo zawsze ktoś ma coś, tak? Ktoś wyjeżdża na sympozjum naukowe, ktoś akurat ma dyżur.
To jakaś operacja.
No, czasami też tak się zdarza, <laughs> prawda? Więc nie jest to łatwe, ale wszystko jest możliwe, tak? To jest, to jest nasza pasja, to jest nasze hobby. Ja zawsze powtarzam, że poza chirurgią coś jeszcze trzeba robić w życiu.
Zachęcamy do licytacji, bo będzie to niewątpliwie unikatowy i wyjątkowy koncert w wykonaniu muzyków, lekarzy z Szpitala Uniwersyteckiego. Panie profesorze, ja zapytam na koniec, co by pan, patrząc na pana codzienną pracę w szpitalu, w, z młodszymi i starszymi pacjentami, co by pan powiedział wszystkim tym osobom, które są niedowiarkami, jeśli chodzi o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, które nawet nie dość, że nie wpłacają, to jeszcze krytykują?
Ja myślę, że Ja bym tym, tym osobom radził, żeby wybrać się do lekarza albo przypomnieć sobie swoją wizytę w szpitalu, swoją wizytę lekarską i zastanowić się, czy tam ta osoba widziała sprzęt z Wielkiej Orkiestry, czy nie. Przecież to nie jest żaden fake, to jest, to jest, tam są namacalne dowody, że Wielka Orkiestra pomaga nam od wielu, wielu lat i na tą orkiestrę możemy liczyć. I powinniśmy, niezależnie od tego, jak, jaką opcję polityczną popieramy, wspierać albo przynajmniej nie przeszkadzać, tak? Bo nie, nie trzeba wspierać. To nie jest tak, że każdy musi wrzucać, że każdy musi być od razu wolontariuszem, ale przynajmniej, żeby nie utrudniać.
Właśnie nie zdajemy sobie na co dzień sprawy, na ilu sprzętach są naklejki Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a szczególne wrażenie robi to na oddziale neonatologii. Dlatego bardzo dziękuję za rozmowę. Będziemy wspierać e, orkiestrę do końca świata i o jeden dzień dłużej.
Dokładnie tak.
Zapraszamy serdecznie na koncert zespołu Dirty Doctors oraz do licytowania specjalnego, wyjątkowego koncertu. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
To była rozmowa dnia, Studio Lubuskiego Centrum Informacyjnego. Do zobaczenia.